Hej wszystkim, po trochę dłuższej przerwie dzisiaj do Was wracam z filmikiem na temat krwi. Omówimy sobie właśnie tą tkankę, a następnie sobie przejdziemy do układu krwionośnego, ale to w następnej części. No więc pewnie jak już wiecie, to krew oczywiście jest tkanką. Jest to tkanka łączna i ta tkanka jest płynna. Krew ma trochę funkcji, między innymi pełni funkcję transportową, funkcję odżywczą, to się trochę łączy ze sobą, bo krew dostarcza substancje odżywcze do naszych komórek, ale oprócz tego też transportuje zbędne produkty przemiany materii. Pełni też funkcję regulacyjną. Tutaj możemy wymienić na przykład termoregulację, bo krew bierze udział w utrzymaniu stałej temperatury naszego ciała i też zapewnia stałe pH krwi i także tutaj reguluje uwodnienie. Krew pełni również funkcję obronną, funkcję immunologiczną, czyli po prostu uczestniczy w reakcjach odpornościowych, ale na ten układ jeszcze przyjdzie czas. I teraz sobie przejdziemy płynnie, hehe, do składników krwi. No więc większą część objętości stanowi osocze i mamy też te elementy morfotyczne. One tak około stanowią czterdzieści pięć procent objętości i wśród tych elementów morfotycznych możemy wyróżnić erytrocyty, leukocyty i trombocyty, czyli takie trzy podstawowe elementy i właśnie od nich zacznę. Czyli tak, erytrocyty, krwinki czerwone, one są odpowiedzialne przede wszystkim za transportowanie tlenu i dwutlenku węgla, to jest ich nadrzędna tutaj funkcja. Jeśli chodzi o ich wygląd, to one są okrągłe, są dwuwklęsłe i dzięki takiej właśnie budowie mają większą powierzchnię. Nie mają one jądra komórkowego, nie mają też mitochondriów i dzięki temu mają mniejsze koszty metabolizmu, ale za to mają hemoglobinę i hemoglobina jest to barwnik i ten barwnik jest zdolny do wiązania z tlenem, czyli będzie nam powstawać oksyhemoglobina. Erytrocyty żyją około stu dwudziestu dni, powstają one w szpiku kostnym czerwonym, a ich rozkład, rozpad następuje głównie w śledzionie. Leukocyty natomiast to jest taka już bardziej zróżnicowana grupa komórek. Generalnie są one kuliste w przeciwieństwie do erytrocytów, mogą one mieć wypustki i tutaj też mamy następną różnicę, a mianowicie leukocyty mają jądro komórkowe i inne organelle. Leukocyty powstają w czerwonym szpiku kostnym, w grasicy, w śledzionie, a ich rozpad następuje w śledzionie. Jeśli chodzi o długość życia, to tutaj naprawdę różnie z tym jest, ale generalnie jest duży zakres od kilku dni do kilku lat. Ich główne zadanie to branie udziału w reakcjach obronnych, w reakcjach odpornościowych organizmu i leukocyty dzielimy sobie na dwie główne grupy, na granulocyty i agranulocyty. To myślę łatwo będzie zapamiętać, no bo granulocyty, granulki, tak, ziarnistości, to to można sobie wyobrazić prosto. E, no więc granulocyty, one mają ziarnistości, to już zaspoilerowałam. I te ziarnistości wchodzą w reakcję z barwnikami i na tej podstawie mamy podział na granulocyty kwasochłonne, zasadochłonne i obojętnochłonne. Natomiast agranulocyty tych ziarnistości nie mają, mają duże jądro komórkowe, to jest właśnie dla nich charakterystyczne i dzielą się one na limfocyty i monocyty. Te komórki sobie bardziej szczegółowo omówimy przy układzie odpornościowym, ale generalnie jeśli będziemy mówić o limfocytach, to będziemy mówić o limfocytach B i T, a monocyty to są największe leukocyty. Dla nich Jest ruch pełzakowaty, czyli one są zdolne do przemieszczania się między tkankami. I jeśli mówimy o monocycie, to to jest komórka, która się znajduje w obrębie krwi, a jak już użyje, skorzysta z tej umiejętności do ruchu pełzakowatego i przemieści się poza krew, to wtedy mówimy o makrofagu. I też one są zdolne do fagocytozy. Zostały nam jeszcze trombocyty i to są właściwie fragmenty komórek, fragmenty cytoplazmy megakariocytów. One nie mają jądra komórkowego i biorą udział w krzepnięciu krwi. Trombocyty się nie przemieszczają i rozkładane są w śledzionie. Elementy morfotyczne mamy omówione, także teraz co nieco o osoczu. Osocze jest to po prostu ciecz. To jest płyn, który ma kolor taki jasno-żółty, słomkowy. Składa się w większości z wody, ale też zawiera związki organiczne, około dziewięć procent. I to będą białka, na przykład albuminy, immunoglobuliny, fibrynogen, a także też tutaj będą zbędne produkty przemiany materii czy hormony. Są też związki nieorganiczne, jest ich znacznie mniej, jeden procent około, i tutaj są wymieniane jony czy wodorowęglany. I taka ważna informacja do zapamiętania, osocze bez fibrynogenu to jest surowica, czyli budowę, powiedzmy, krwi, to źle brzmi, ale no, budowę krwi mamy omówioną, więc teraz sobie przejdziemy do krzepnięcia krwi. Jak to w ogóle działa wszystko, jak to zachodzi. A więc krzepnięcie krwi to jest po prostu pewien proces, mechanizm obronny naszego organizmu, który nas chroni przed utratą krwi. Jeśli dochodzi do zranienia i naczynie się uszkodzi, to to naczynie jest bardzo sprytne dzięki pewnym hormonom i przekaźnikom i dochodzi do obkurczenia tego naczynia, żeby po prostu tą utratę krwi zmniejszyć. Więc generalnie jeśli chodzi o krzepnięcie, to celem jest zaklajstrowanie tego uszkodzenia, że tak powiem. I tutaj wkraczają do akcji płytki krwi, bo one się gromadzą i one się zlepiają. No tak jak powiedziałam, zaklajstrowanie. I one się przyczepiają, czyli tu mamy do czynienia z adhezją do elementów warstwy śródbłonkowej. Następnie mamy cel, czyli przekształcenie białka osocza, czyli fibrynogenu, w fibrynę. Fibrynę, czyli włóknik, to będą takie cienkie nici. Z płytek krwi wydzielają się białkowe czynniki krzepnięcia krwi i w ogóle następuje aktywacja kaskady krzepnięcia i w obecności jonów wapnia nieaktywny enzym protrombina zmienia się w aktywną trombinę, czyli protrombina w trombinę i ta trombina zmienia nam fibrynogen w fibrynę. I następnie powstaje nam gęsta sieć i w obrębie tej sieci znajdują się erytrocyty, płytki krwi i mamy taki po prostu skrzep w miejscu tego zranienia. Jak nie wiecie, jak zapamiętać tą kolejność, to ja sobie to pamiętałam w ten sposób, że jak pierwszy raz to przeczytałam, to sobie pomyślałam what the F, więc tutaj widzicie te literki i już zapamiętacie tą kolejność, mam nadzieję. Kolejne ważne zagadnienie to są grupy krwi. Więc generalnie chodzi o to, że na krwinkach znajdują się pewne antygeny i wiedząc, że mamy antygeny A i B, to możemy zrobić z tego cztery kombinacje, czyli mogą być tylko A, tylko B, A i B, albo żaden z nich. Sytuacja się o tyle tutaj komplikuje, powiedzmy, że nasz organizm wytwarza przeciwciała przeciwko tym antygenom, których sam nie ma. Czyli łopatologicznie osoba z grupą krwi A na swoich krwinkach ma antygeny A, I w gratisie ma przeciwciała przeciwko antygenom B. Jeśli ktoś ma grupę krwi A B, to znaczy, że ma zarówno antygeny A, jak i B, ale nie będzie mieć przeciwciał przeciwko tym antygenom. Jest to, myślę, dość logiczne. Natomiast osoba z grupą krwi zero nie będzie mieć właśnie tych antygenów na powierzchni erytrocytów, ale za to będzie mieć przeciwciała przeciwko antygenom A i antygenom B. Mamy też układ grupowy R H. On zawiera dużo antygenów, ale antygen D jest najważniejszy i jeśli antygen D jest obecny, no to mamy R H plus grupę. I tutaj jest takie ważne pojęcie, czyli aglutynacja. To jest po prostu zlepianie się krwinek czerwonych w sytuacji, kiedy mamy przykładowo erytrocyt z grupy A, czyli mamy obecny antygen A na powierzchni tego erytrocytu, ale do tego mamy przeciwciała przeciwko temu antygenowi, tak? Czyli przeciwciała anty-A. Jest to sytuacja oczywiście bardzo niebezpieczna, dlatego nie każdą grupę krwi możemy przetoczyć, podać yy, każdemu pacjentowi z każdą grupą krwi. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I generalnie warto wiedzieć, że osoba z grupą krwi zero R H minus to uniwersalny dawca, dlatego jest ogromne zapotrzebowanie na właśnie krew od takich dawców, osób, które mają taką grupę krwi, ponieważ taka osoba ma krwinki grupy zero R H minus, czyli nie ma tych antygenów na powierzchni swoich krwinek. A jak przetaczamy krew, to przetaczamy najczęściej koncentrat krwinek czerwonych, czyli krwinki. Krwinki takiej osoby są po prostu uniwersalne, no bo tych antygenów, jak już powiedziałam, nie mają. I myślę, że to najlepiej sobie po prostu przeanalizować, na spokojnie rozpisać. Czyli na przykład jeśli ja mam grupę A R H plus, to, to oznacza, że moje krwinki mają antygeny A na swojej powierzchni i mam przeciwciała przeciwko antygenom B. I właśnie taką grupę krwi zero R H minus mogę otrzymać, bo te krwinki nie mają żadnych antygenów. Mając grupę A plus mogę otrzymać właśnie tą samą grupę, ale mogę też otrzymać krew z grupy A minus, a także zero plus czy wspomniane zero minus. To też oznacza, że nie mogę otrzymać krwi z grupy na przykład A B plus, ponieważ mam przeciwciała przeciwko antygenom B, a grupa A B plus posiada te antygeny właśnie na swojej powierzchni. I już bym więcej filmików nie nagrała, gdyby mi ktoś taką krew zapodał. Mamy jeszcze tak zwany konflikt serologiczny. I konflikt serologiczny to jest taka sytuacja, kiedy mamy kobietę ciężarną, czyli mamy kobietę i mamy płód, ale kobieta ma grupę krwi R H minus, a płód R H plus. W takiej sytuacji, jeśli matka ma grupę krwi R H minus, to to oznacza, że jej krwinki nie mają tego antygenu D, prawda? A płód, jeśli ma właśnie grupę krwi R H plus, to ten antygen ma. Jeśli dojdzie do połączenia krwi matki z krwią płodu, to wytwarzają się przeciwciała. I przeciwciała, które wytworzy właśnie ciężarna przeciwko krwinkom czerwonym płodu, one mogą przechodzić przez łożysko. Jeśli przejdą właśnie przez łożysko, to połączą się z krwinkami płodu, czyli dojdzie do niszczenia właśnie tych erytrocytów płodu. Czyli mamy do czynienia z hemolizą, rozpadem tych krwinek i możliwym powikłaniem jest właśnie choroba hemolityczna. Konflikt serologiczny częściej występuje w następnych, w kolejnych ciążach i stosowana jest profilaktyka, czyli ciężarne otrzymują zastrzyk z immunoglobuliną. To tyle, jeśli chodzi o krew w ramach wstępu przed układem krwionośnym. Dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia w następnym filmiku.